11 kwietnia bieżącego roku w Dusznickim Teatrze Zdrojowym odbyła się gala rozdania Olimpów Sportu. Tegoroczna trzecia edycja była okazją do podsumowania dwóch lat rywalizacji i rozwoju sportu w Dusznikach-Zdroju. Dzisiejsza trzecia już edycja Olimpów Sportu w Dusznikach-Zdroju. Kogo zaprosiliście, kogo wyróżniliście?
Oj, wyjątkowa trzecia edycja, bo to po paru latach przerwy, więc mieliśmy długą listę sportowców dusznickich do nagrodzenia, mieliśmy długą listę wspierających rodziców do nagrodzenia, mieliśmy długą listę sponsorów, którzy wspomagają dusznicki sport do nagrodzenia, no i oczywiście trenerów, którzy no, są podstawą, tak, naszej szkoły mistrzostwa sportowego, ale również dusznickich klubów. Oczywiście kategorie, w jakich wręczaliśmy Dusznickie Olimpy Sportu, są ściśle związane z naszym miastem, czy jest to biathlon, jest to łyżwiarstwo szybkie, wrotkarstwo, piłka nożna, badminton, ale na przykład znalazły się w tym roku też szachy, czy narciarstwo alpejskie, czy nawet rowery MTB. Już tradycją się stało, że oczywiście też wręczamy w kategorii sportowiec amator, gdzie duszniczanie głosują online. No i powiedzmy sobie, dla nas takie uhonorowanie też najważniejszych wydarzeń sportowych, no te ostatnich, można powiedzieć, 3 lat.
Współpraca z Centralnym Ośrodkiem Sportu. Jak przebiega? Tutaj dzisiaj padła fajna informacja o wybudowaniu toru długiego, jeśli chodzi o halę lodową. Co możemy na ten temat powiedzieć?
No, współpraca ogólnie z Centralnym Ośrodkiem Sportu, chociaż ja byłem przekonany od początku, ale można powiedzieć dla mieszkańców, dla środowiska sportowego była taka trochę niewiadoma. Było trochę obaw o to, co się stanie, jak będzie COS, jak zostaną przejęte obiekty sportowe, czy będą mogli korzystać. Dzisiaj mamy bardzo jaskrawy sygnał z COS-u, tak, jesteśmy dla was, dla lokalnej społeczności, oczywiście dla olimpijczyków, ale no, te obiekty mają służyć na pewno też tym młodym, no bo tych mistrzów trzeba kiedyś zacząć wychowywać. A informacja, która po prostu jest niesamowita dla Dusznik, ale i w ogóle dla polskiego środowiska łyżwiarskiego, to jest taka, że wcześniejszy planowany tak zwany short track, czyli tor krótki, został decyzją ministra zmieniony, tak? I już wiemy teraz, że w ramach tych wszystkich dużych inwestycji cosowskich powstanie olimpijski obiekt, tor długi do łyżwiarstwa szybkiego. W środku tego toru będzie zawarty oczywiście też ten tor krótki, czyli short track i lodowisko do hokeja.
Zdobyłaś dzisiaj w ogóle pierwsze miejsce w kategorii.
Super Dusznicki Olimp Sportu, jeśli dobrze kojarzę.
Ale co trenujesz na co dzień?
A na co dzień trenuję łyżwiarstwo szybkie, jest to łyżwiarstwo szybkie na torze krótkim, jak i długim, a także wrotkarstwo szybkie.
Co to za sport? Jak to się trenuje?
Jak to się trenuje? No co, mamy łyżwy, mamy rolki i w sumie to wszystkie trzy sporty opierały się na tym, że się no, kręcimy w kółko, co tu gadać, tylko że no łyżwy mamy na pańczynach tor, który ma 400 metrów, na shorttracku mamy tor, który ma 111, a na rolkach mamy tor, który ma 200 metrów, tak więc no niby bardzo podobne sporty, ale tak również można powiedzieć, że zupełnie inne.
Gdzie na co dzień ćwiczysz tak naprawdę łyżwiarstwo szybkie? Tutaj nie ma jeszcze toru lodowego.
A więc łyżwiarstwo szybkie należy do kadry narodowej juniorów, więc bardzo często jestem na wyjazdach, po prostu zgrupowaniach kadry narodowej. Jeśli mówimy o tym, i o tym sporcie łyżwiarskim, no to jest to równie dobrze w Tomaszowie Mazowieckim, czasami jest to też Białystok, może jest to Gdańsk. Naprawdę zależy od tego, gdzie akurat organizowany jest wyjazd, a rolkarstwo oczywiście tutaj u nas w Dusznikach, na naszym torze.
Czyli są możliwości tak naprawdę treningu tutaj w Dusznikach-Zdroju.
Oczywiście, że są i będzie ich jeszcze więcej.
Dzisiaj niewątpliwie sukces. Co trzeba zrobić, żeby taki sukces osiągnąć i otrzymać Olimpa Sportu tutaj w Dusznikach-Zdroju?
No, 25 lat pracy, <laughs> wielkie zaangażowanie, pokonywanie przeciwności losu, no i ogromne wsparcie środowiska lokalnego i wyższych szczebli również, no bo bez tego nie da rady.
Jak ważna jest taka współpraca z samorządem?
Ogromnie ważna. Zaczynaliśmy bez żadnego toru rolkarskiego. Powoli, powoli wspinaliśmy się po szczebelkach, mieliśmy pętlę uliczną, tor wrotkarski, a teraz kolejny etap to lodowisko i z wielką radością będziemy czekać na ogłoszenie, jakie też to lodowisko będzie, bo tutaj już chodzą różne słuchy, ale no nie będziemy jeszcze zapeszać. Poczekamy na oficjalne informacje.
Dzisiaj otrzymaliście pierwsze miejsce, tak, w kategorii piłka nożna. Długo trenujesz?
No, od 2 lat. No i emocje są świetne po tym.
Ilu was tam awansowało na te pierwsze miejsce?
No chyba powyżej jakoś 20, 15.
Chciałbyś zagrać na Stadionie Narodowym kiedykolwiek?
Tak, bardzo.
Marzy ci się kadra narodowa w piłce nożnej?
Tak.
Marzena, dzisiejsze pierwsze miejsce w kategorii biathlon. Jak oceniasz te wydarzenia, jak emocje?
Tak naprawdę nie spodziewałam się, byłam bardzo zaskoczona, jest mi bardzo miło i dziękuję wszystkim ludziom, którzy przyczynili się do tego.
Trenujesz dużo na co dzień?
Teraz mamy okres roztrenowania, więc teraz tylko podtrzymuję formę i mam aktywny odpoczynek, można to tak nazwać, ale w sezonie, przed sezonem tak, trenuję dużo, 2-3 treningi dziennie.